Boże Ciało zmieniło się w apel szkolny.
Nie lubię tego dziada.
Jaram się strasznie, bo będzie dużo osób i w ogóle zaraz mam jeszcze trening 9 minut, więc muszę tańczyć.
Paulina zepsuła.
Dobrze jest. Dobrze jest.
Zepsuła. Nie, jest świeczka złamana.
Nie, świeczka złamana. Zabiję jej! Ja ty się w ogóle cieszę, że to kupiła, a nie narzekam.
Klaudia, jaki problem?
Taki, że nie mamy helu.
Klaudia, poradzimy sobie.
Tak. To jest grane?
Tak?
CY Crew! No, oni już schodzą. Ha. Idziecie po babeczki na dół.
Aha, w ten sposób.
A ty myślisz, że dużo tych babeczek będzie?
Nie wiem. No jak ty przyjechałeś, to pewnie będzie dużo.
Ale czemu?
A co my tu mamy zrobić?
Zabrać babeczki.
Mamy czekać? Ale czekamy tu?
Nie wiem.
Bo niezręcznie trochę.
O.
Hej!
Piotras, jak się podoba impreza?
Fantastycznie, nie byłem najlepszej.
Tak?
Jeszcze się nie zaczęła nawet.
Nigdy nie byłem na lepszej. Dlatego nie byłem na lepszej, bo jak się zacznie, przyjdzie solenizant, wtedy wyjdę. Kurde.
Bo sushi Adrian dostanie.
To wygląda lepiej niż takie sushi w knajpie.
Tutaj. Powiedz, że ty teraz na chwilę.
Dobrze. Nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje, ale jak coś to do mnie. Do mnie.
Czyli jesteś teraz dowodzącym.
Ja tylko do łazienki.
Tak.
Na 3 minuty.
Tak.
Wow.
Znaczy, lepszy jestem ja, nie wiedzący niż jest Klaudia, wiedząca wszystko.
Czyli w sumie tak jak zawsze.
Dokładnie.
No.
Damy radę!
I gdzie on teraz jest?
Chyba w domu.
A przyjeżdżasz, <laughs> czy nie przyjedzie?
Właśnie o to chodzi, dlatego pytam.
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje.
Ale ty tu jesteś teraz dowodzącym.
A właśnie, no to czekaj, to ja może do niego zadzwonię.
A po co do niego dzwonicie?
Żeby dowiedzieć się, czy przyjdzie w ogóle.
Przyjdzie, przyjdzie.
A powiedz, jak to wygląda, bo czemu on mu się nudzi i teraz siedzi w domu?
No bo ja mu nie pozwoliłam się kręcić obok studia w ogóle.
Ale...
Ale czemu?
Żeby nie zobaczył, jak wchodzicie.
Czego używasz?
Powiedzie...
Jakiego argumentu? Ej, nie kręć się koło studia, bo szukuję mieć niespodziankę.
Nie powiedziałam mu, że nie może przychodzić.
Po prostu.
Tak.
W jego urodziny.
Tak. Znam Adriana.
On na bank stoi gdzieś za winklem i się cieszy tam.
Nie! Nie!
Na bank.
Nie, przestańcie mi tak mówić.
A mam zadzwonić do Andrzeja?
A którego Andrzeja?
Starowicza.
No, to skąd? Z Warszawy.
Z Krakowa.
Z Krakowa? A.
No przecież on tutaj z Adrianem robi interesy. I ma szkołę drugą.
Tak.
To mnie bardzo zaczyna... <laughs> Bo mnie peszy.
W momencie, kiedy wybije 18:28, cała grupa milknie, gaszę tutaj światła, nikt się nie odzywa, nawet ani szeptu mam nie usłyszeć, idziecie pompki robić na zajęciu.
Dobrze!
To jest kolejna informacja.
Sylwia! Wszyscy powtarzają za mną. Zum Geburtstag. Nie, bo powtarzacie, a nie dalej. Zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Viel Glück. Viel Glück. Zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Liebe Adrian. Liebe Adrian. I zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. To jest 100 lat tylko po niemiecku, bo pan Adrian Austriak, bla bla.
No to Amelia.
Tu się kręci.
Poczekaj, nie
Nie no, nie wiem.
Poczekaj, Powoli jest.
To się chyba otwiera.
To się zobacz, tu masz strzałki w tamtą stronę.
Ale to chyba trzeba otworzyć ogólnie, że opakowanie całe zdjąć.
Nie. Tego na pewno nie, tego nie wiem, to może trzeba otworzyć. Dasz radę.
Chyba zrobię tak.
Tylko ja zastanawiam się, w którą ja mam iść stronę, bo tu część idzie w tą, a część idzie w tą, to co mam zrobić?
Jedną ręką w tą, tak.
Tak. A ja mam...
No to trzeba było baby, no. To trzeba było baby, ja to nie umiem.
Dziękuję, dziękuję.
I teraz
Dzięki.
Marcin, jak się czujesz? To jest twój dzień.
Podchodzi, cicho! Podchodzi Zuzia i mówi, proszę zmuchnąć i pomyśleć, że... Proszę zmuchnąć i pomyśleć.
You talk too much. You go blah, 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 blah.
Boże ciało zmieniło się w apel szkolny.
Że nie chciałem tutaj być. Nie lubię tego dziada.
To tyle?
A tu trzeba coś jeszcze dodawać? Chłopie.
Nie, Klaudia, nie.
A few moments later.
Jeszcze nie.
2,000 years later.
I uwaga! Chwila!
Wow.
Chwila, teraz życzenie.
Powinienem teraz powiedzieć, właśnie się spełniło.
Mogłeś już iść.
Uwaga, uwaga, życzenie!
Czekaj, czekaj, bo nie wiem.
One eternity later.
Nie śpiesz się.
A no właśnie. Wy je odkręcaliście? Bo podobno je trzeba wyjąć i dopiero włączyć jeszcze raz.
Już mam.
Okej.
Okej, dziękuję wam wszystkim.
To jest ta bluzka za 3 złote.
Wierz mi, w realu nigdy lepiej wyglądać nie będziesz.
Nie, tutaj Jak na
Mówisz o Klaudii? Jezus Maria.
A ja chciałem powiedzieć, że nie chciałem tutaj być. Powiedziałem im, żeby powiedzieli coś miłego. Beacie przede wszystkim. No ale no... Co ci mogę no powiedzieć milszego niż to? Znasz mnie, tego wszystkiego najlepszego.
Tak, jeszcze trzeci królek, trzej królowie, wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Wow! To standardowo muszę coś powiedzieć.
Szybko, szybko, pozuj tam, szybko!
Co?
Za tortem pozuj, tak jak zawsze na urodzinach!
Ale ja nie koszulką!
Szybko! Wow, pięknie!
Błagam cię, wsadź w to włosy!
Mam to dmuchać?
Tak!
Nie działa!
Wyszło?
Boże ciało się przerodziło w apel, a potem na koniec w trzech króli. Przybieżeli do stajenki.
Mega, mega, no powiem ci, nie spodziewałem się. Znaczy spodziewałem się, że ona coś wykombinuje, ale nie takiego. Kurde.
Wszyscy są na środku.
Wow. Naprawdę, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem tyle razy zaskoczony. Pierwsze zaskoczenie, jak zobaczyłem szampana rano, a okazało się, że oni byli o północy i mnie po prostu nie dobudzili.
No i co? Poddaliśmy się.
Drugie zaskoczenie, jak się okazało, że Grabczyńska mi kupiła ryby. Nie? I akwarium. Przepraszam, czy ty mi właśnie kupiłaś na urodziny akwarium?
Rybki, jak mają to jest dodatek.
Aha. A trzecie teraz to po prostu wow.
Poczekaj, jak zobaczysz rachunek, ile trzeba było im zapłacić, żeby tu przyszli w ogóle.
No to Marcin, to już ty stawiasz.
Basta! Basta, mordo! To jest przesada, ja mam tego dość!
A teraz się odwróć do kamery tu. Zaprezentuj się. A kogo tam nie ma, bo Klaudia zapomniała? Powiedz, Klaudia.
<laughs> Pewnie ciebie. Ciebie?
No mnie.
Serio? Klaudia, Pietruchy?
A on się tak prosił.
No i super.
Prosiłem się, bo ona mi zapomniała nawet zaprosić. Ja się sam musiałem powiedzieć, że przyjdę.
Co za krowa. Piotras, Piotras, Piotras. Zwolnię ją. Żartowałem.
Przynajmniej jestem normalna tutaj.
Fajnie. Ej, to co mam teraz imprezę robić, czy co?
Ale to się całe je?
Pamiętajcie, że się składamy pieniążki.
Całe się je, no. Dobra.
Jeszcze ostatnia, do 19:15 masz czas.